Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jest dzisiaj. Mam nadzieję, że dobrze się macie. Taki fajny macie super dzień dzisiaj. Słoneczny, ciepła pogoda i te sprawy. No dobrze. Gotowi? Gotowi. Przestępcze państwo polskie, PISoFska przestępcza zorganizowana grupa od ponad 6 lat zabrania mi przekazywać kieszonkowe dzieciom, pieniądze, różne prezenty, gifty, także drobną żywność, zdrową żywność, a także różne monety, które mogę znaleźć na chodnikach, na przejściach dla pieszych, na drodze, jak przechodzę przez drogę, w dobrej wierze, na ulicach miast europejskich. Powtarzam, przestępcze pisowskie państwo jako zorganizowana grupa przestępcza, ale bezprawnie zabrania mi przekazywania pieniędzy dzieciom od ponad 6 lat, więc wiadomo, gdzie ja to mam. Jak ktokolwiek stanie przede mną i powie mi w twarz, że on mi zabrania przekazywania pieniędzy dzieciom, ok? Więc tak to wygląda. Powtarzam, przestępcze pisowskie państwo polskie jako zorganizowana grupa przestępcza. Ciekawe, czy tam jakieś cechy faszystowskie by się znalazło, czy nie, w tej zorganizowanej pisowskiej grupie przestępczej, ok? No. Może coś tam by się znalazło, gdyby się poszukało tak sercem i tak dalej, ok? Dobrze. Więc już jak można się domyśleć, od ponad 6 lat przestępcza organizacja pisowska pod nazwą Państwo Polskie od 6 lat i 2 tygodni zabrania mi przekazywania pieniędzy dzieciom, ok? Więc przynajmniej to już wiemy, co państwo polskie robi, przestępcze pisowskie, ok? Więc chodzi o to. Tu są drobniaki. Ostatnio z tego wyjęłem, nie wiem, 120 zł z tego wyjęłem, więc to było, tego było więcej, tego było znacznie więcej, ale tu jest gdzieś 3 kilo, tu jest około Tu jest około 3 kilo pieniędzy. 3 kilo pieniędzy, więc proszę sobie pomyśleć, że od 6 lat to dość takie duże po prostu jest, takie pudełko, bo akurat miałem, więc ile takich no różnych pudełek bym mógł napełnić tym, co można znaleźć. Akurat to jest widać, tu była sól, 6 kilo soli, w tym pudełku oczywiście. 5, 0, 27, 615, ok. Więc tutaj w tym pudełku mam różne drobniaki, które w dobrej wierze do mnie przychodzą na różne sposoby. Więc przestępcze pisowskie państwo zabrania mi od 6 lat, aby przekazywać takie drobniaki dzieciom, ok? Tu też są polskie pieniądze. O, tutaj nawet proszę. O, tutaj. Więc tutaj są z całego świata groszaki. Z całego świata, powtarzam. I nawet coś takiego. Ok, więc no więc pisowskie państwo przestępcze zabrania mi przekazywania pieniędzy dzieciom od ponad 6 lat bezprawnie, więc wiadomo, gdzie ja to mam. Nie chcę na głos mówić, gdzie ja to mam, ale część z Was się może domyślić, gdzie ja to mam. Miłego dzionka życzę, do widzenia.